Nam jak niegdyś na Delfy mogły wyglądać. Właśnie po starożytnym światem ogólnie. Ale ci producenci tej gry wzorowali się na zapiskach Pauzaniasza. Naprawdę znaczną robotę zrobili. Tak, to oczywiście będzie ta strona, prawda? Delf przychodzi, to mówi, jak bogato jest, więc ciężko sobie to wyobrazić, jak w piątym wieku, przy czym to też był piąty wiek, Delfy mogły wyglądać. Zobaczcie proszę, tutaj też się takie uchwyty w postaci uskrzydlonej kobiety pojawiają. To są syreny. Syreny, proszę Państwa, w mitologii miały skrzydły, nie, skrzydła, nie miały żadnego ogona. W wyniku błędu w tłumaczeniu obcięto im skrzydła tym samym, a zyskały po prostu ogon. Więc jak też będą mogły sobie zajrzeć. Te tarcze, które tutaj się znajdują, to też stworzone wyniosły jako pozostałości znalezione. Natomiast mniejszej, tak jak Chrystus Persów, prawda?
Dobrze.
Zatrzymały się przy tym My kariatydy głównie z Akropolu będziemy kojarzyć. Na to pojawiają, a jak to będzie?
Se ve mejor.
Lwa, dokładnie. Powtórzyć, co to takiego jest. Za dnia o czterech nogę wchodzi, w południe o dwóch i tym samym wieczorem.
Cerca de Mykonos, pues el orden de los dioses por el Ritmos. Entonces, ver que es el dios Dioniso. Aquí podemos ver a la Rea.
Stwierdzić, czy, czy straszny, czy znowu łagodny.
Tyle zobaczycie Państwo. Resztę wszystko rozkradzione. W początku rozszyfrujmy proszę te głowy, te postacie. Od lewej na prawo z tymi kolczykami okrągłymi tutaj w podziemnym magazynie. A chwilę przed drugą wojną światową dopiero, i dobrze, że zresztą tak zrobili, więc dopiero jak wojna się kończy, to tym samym pokazują, co się tutaj znalazło. Ten magazyn, proszę Państwa, obfity właśnie w to złoto. To było sama blacha, bo tak wtedy te rzeźby tutaj konstruowali, prawda? Widać tutaj z tego to złoto, bo to wiadomo, że wody oczywiście nie było Zostawmy jeszcze coś dla Apollo, prawda?
Las únicas estatuas. Vamos a ver el peinado de la época.
Bardzo właśnie stamtąd, zarówno ze starożytnego Dobrze, że to zrobili, bo gdyby nie wiedzielibyśmy, jak to wszystko wyglądało, a są taką imitację może niebieskiego trójkąta, niechaj będzie, ale czy to wielokąt. To fronton trzeba sobie wyobrazić, te cztery konie, no trzy się zachowały. To się nie zachowało, to kawałek oczywiście. Stał tam obok też dziewczyny mu towarzyszyły rydwanie. Naturalne środowisko przecież na peronie. Tak samo brama możliwe, że zostały tutaj sprowadzone z Dionizosa dorosłego. To Dionizos jego dorosły przykład. Można sobie podejść zapis hymnu, który słuchaliście, słuchaliście sobie. Dobrze znać na muzyce na pewno, żeby tutaj zrozumieć te ćwierćnuty. Kółeczko z kropką w środku, tutaj jakiś ptaszek się pojawia. Dobrze, dzisiejszy zapis nutowy. Więc mamy ten tryb wychwalający właśnie Apolla. Na ten pępek świata, na ten kamień, na ten